Drop it.
Się włączyć.
Moje gwałt ci znowu nogę. <laughs>
Tak.
Muniek, nie gwałć znowu mojej nogi.
Nagrywasz?
Nie, tak naprawdę mówię, proszę, Muniek, zrób to jeszcze raz. Hejka, z tej strony Glu235. Grają ze mną Andzia 179
Awe.
i Muniek Browar.pl.
Siemanko, sie. Cześć, witam wszystkich.
Wszystko w porządku, Muniek?
Chyba przedawkował morfinę.
<laughs> Dlaczego on mnie dupą posuwał?
Ujajajaj.
Weźcie, róbcie coś. <clears throat> Dobrze, to może ja przedstawię sytuację, jak wygląda.
Dobra. Dobrze, Angelino, przedstaw sytuację, jak wygląda.
Tak, dziś kręcimy nasz pierwszy odcinek, który powstawał już kilka razy, ale zawsze nam coś się nie podobało i kręciliśmy na nowo. Dziś postanowiliśmy, że stawiamy, chociaż ten odcinek może być nudny jak flaki z olejem, no ale to mniejsza o to. A więc jak widzicie, jest nas trójka. Ja, Andzia 179, Muniek Browar.pl oraz Mr. Glut 235, tak? Dobrze powiedziałam twój nick.
Chyba dobrze. Czekaj, bo tak pięknie mówisz, że ja się zawiesiłem.
<laughs>
To już czasem...
Teraz to ja...
Angelino, masz taki wytonowany głos, że ja po prostu...
<laughs>
Dochodzisz, dochodzisz już.
Dobrze, no to tak. Gramy na wersji Minecrafta 1.7.2.
O! Dobra, no.
Jest to czysty Minecraft, bez modów, bez żadnych dodatków.
Nie.
Żeby was nie zanudzić wcześniej, pochodziliśmy sobie trochę po tej mapce, pozbieraliśmy materiały i zbudowaliśmy chatkę przetrwania. To znaczy ja zbudowałam. Chłopaki zajmowały się pierdołami.
<clears throat>
Mistrz parkura wychodzi na górę. To nie jak.
Ja nie mogę właśnie wyjść. Ja pierdzielę, ale zajebisty filmik.
Mistrz parkura, normalnie szok, szok.
<laughs> Widzisz, nieodpowiednia osoba trzyma kamerę.
Nie.
Powinna to przejąć
Człowieku,
Ja pier...
kobieta.
ty tu ty.
Co mnie? Dlaczego to mnie? Muniek. <laughs> Muniek!
<laughs>
Jak widzicie.
<laughs> Co za gnojek.
To nie zrzuci.
Nie bij mnie już.
A raczej nie będzie.
Dobrze.
No, mów Andziu dalej.
Nie, nie, nie. Teraz to już wypadłam z weny.
Mów, proszę cię.
Nie.
Zrób nam tą przyjemność.
Mitaśnie. Koniec mitaśnie się słucha.
Nie.
Andziu, dlaczego?
Teraz to już nie.
Proszę. Proszę.
Andziu!
Nie. Już mi się skończył tekst.
Proszę.
Nie mam przed oczami tekstu.
<laughs> Nie, skończył jej się tekst, nie ma przed oczami tekstu.
Proszę.
O, mam kaktusika.
O biel.
Co my mamy robić tak właściwie?
Jesteście już u góry, chłopaki?
Tak.
Tak.
Pająk! Gin! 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 Małe miniczki.
Pięknie. Muniek. Dlaczego mnie fapiesz?
Jeśli chłopaki dojdą, ale oni bardzo wolno dochodzą.
Do domku!
Domku rese... Co?
Skąd wiesz?
<laughs> Właśnie widzę, jak wolno dochodzicie.
Zobaczyłaś?
O, jesteście już. O kurczę, to ja wolno dochodzę.
Tak. To ty wolno dochodzisz.
Ja walę power, no to nie.
A ja... Fuck, co mi tak? Jakiś mój skin ma jakieś dziwne... Cosie.
Coś nie?
To jest właśnie nasza chatka przetrwania. Adrian,
Filmuj.
Bardzo piękna.
filmuj.
Czekaj, muszę wyjść wyżej.
Wejdź do środka. Wejdź głębiej.
To... <clears throat> Włażę w twoją głowę jak do tej pory.
<laughs> A! Nie mam sprinta.
Piękna chatka przetrwania. Parkurowiec.
Dajcie mi sprinta.
Tutaj mamy łóżko, to jest łóżko Muńka. A to są nasze z Andzią. Tak.
Powinny być osobno.
Nieprawda.
Od półtora roku powinniśmy być w separacji.
Dlaczego mi teren się nie renderuje? Fuck. Co?
Dobra.
Tak,
Więc tak. W kolejnym odcinku planujemy z jakąś większą escape. Tak? Escape się mówi? Podróż.
Nie escape. Podróż to nie escape, co ty mi tu...
No.
Podróż, powiedz podróż. <laughs>
Dobra, to wytniesz tam to, prawda?
wakacje, holiday.
<laughs>
No.
Holiday, holiday. Na wakacje pójdę.
Zrobimy sobie jakąś dłuższą wyprawę.
Dobra.
A dzisiaj...
Dlaczego skaczemy po drzewach? Cholera jasna.
<laughs>
Ja idę rąbać to drewno.
Jesteś podobnież mistrzem parkour, ale na górę nie umiałeś wyjść.
A dzisiaj chcieliśmy zrobić tam na dole spawn i schodki do góry. Chłopaki zajmą się schodkami, a ja zajmę się spawnem. Czy to jest niebieskie czy różowe drzewo?
Dobra.
Które?
To.
To jest pomarańczowe. Nie wiem, dlaczego mi tak laguje, ja pierdzielę.
Ja pierdykam.
To jest chore. Klocek wypada dopiero po jakiejś chwili.
No to ja nie wiem, dobra.
A ja mam super.
Teraz zrobimy tak, pyk, deseczki.
Mam pomysł. Obsadźmy tutaj zamiast tymi drzewami tymi akacjami. Akacja, pseudoakacja.
Oho! Proszę bardzo. A kto się ostatnio na mnie darł, że akacje są do dupy?
Ty jesteś dupy. Ja tak nie mówiłam wcale.
Nieprawda. Nie wcale. Gdzie tu jest?
Nie wcale, bo naprawdę.
Przestań psuć odcinek!
Ja nie psuję odcinka.
No. Tak.
Ja nie ta, ja ta, ta.
Chyba tych schodów nie zrobimy dzisiaj.
Zobaczycie, później następne odcinki będą fajne. Tylko my się <laughs> musimy rozruszać.
Tak, gra wstępna, tak, pięknie to ujęłaś, tak.
Czy my będziemy robić schodki do tego drzewa?
Ja już mam schodki gotowe, czekam na was.
Nie, Adrian, nie, nie, nie takim drzewem, błagam cię, nie takim drzewem.
Przecież ono jest piękne. To ja idę tam robić na dół.
Andzia to jest nasza dekoratorka wnętrz.
Daj mi schodki, daj mi schodki. Ja jestem tutaj kreatorką wnętrz, ja tutaj...
Ona jak coś...
Daj mi schodki!
Tak, zagryźcie się o te schodki.
<laughs> Żygasz schodkami. Dzięki. Starczy.
Coś trzeba zrobić w tym miejscu. Zrobię to drzewo.
Dobra.
Dobra, kij z tym.
Zajmę się tymi schodkami. Mężczyźni w ogóle się nie znają na kreowaniu wnętrz i z zewnątrz.
<coughs> To chyba.
Ej, właśnie, ja planuję jakąś podróż po dużo, bo dużo kwiatków, tak jako wiesz, żeby było dużo kwiatków, no. <laughs>
Po co ci podróż po dużo kwiatków?
Nie wiem, ja jestem taką zielarką, lubię kwiatki.
I zaczęło.
<laughs>
Dlaczego mi to się dzieje tak?
Już się zastanawiam, jak to można tutaj zrobić.
<clears throat> Nie kurna, szukam gdzie to mogę tu zniszczyli się to drzewko.
Tak mnie prycha strasznie.
Właśnie tak szukałem. Kurwa, gdzie jest domek? Kurwa, gdzie jest domek?
Jakie ssanie, prychanie.
Się stranie chyciło?
Gówno się znasz.
Sranie mu.
<laughs> Nie mówmy o tym.
Jest. Glut ma achievement. Jest.
Crafting table.
Tak. Od tylu lat.
No nie robi.
<laughs> A co zrobił dopiero co?
Pytał. Welcoming.
<laughs> Muńku, wiedz, że Adrian jest
Kurde,
O fuck, co ja
opóźniony.
tyle lat się uczył i w końcu się nauczył.
zrobiłem?
Adrian jest opóźniony.
O!
Ej, wiecie, że idzie noc?
Idziemy do łóżek.
O kurde, mnie napad kaszlu złapał.
Lubił żyć. A chodź, bo...
Dobra, zrobiliśmy schodki i idziemy spać.
No, wiesz co. Takie.
No, ładnie jest.
Lolo. To je moje łóżko. Pamiętać o tym.
O kurde, o kurde. <laughs> O kurde. Fuck.
O kurczę, żem napisała.
Przecież...
Może zacznijmy te schody budować, jak się... Nie shiftuj mnie!
Co jest?
Adrian tylko na to czekał.
Gdzie ja jestem?
No, już położyłeś się spać.
<laughs>
Ruszcie tyłki.
A ty...
Właśnie zauważyłem. Pustą masz dupę.
W mojej dupie. Ty pustą głowę.
<laughs> Nie no, nie.
To kako.
<coughs> Co za nieopanowany <laughs> atak kaszlu. Nie! Nie!
Adrianowi wyszedł spod kontroli, uwaga tu. <laughs> Leje wszędzie gdzie się da.
To jest nie fair.
Nieopanowane napady szlistania. Z tego drewna?
Co?
Mógłbyś powiedzieć, że z tego drewna. W ogóle ile masz tych schodków z tego drewna?
39.
Płaczek.
Ile masz tych schodków z drewna tego? Z tego drewna?
Sorki wielkie, że tak mnie kaszle, ale to jest...
Płaczek.
Niestety, fuck! Nie mogę nawet nic powiedzieć, tylko tak.
Dobra, weź.
Sranie go chyciło.
<coughs> Aż spadłem z tego wszystkiego.
Sranie go chyciło. Sranie go chyciło. To wiesz, jakby to było takie ładne, tak po górze się wbiło, tak, o wiesz, tak bzm, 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 tak, że się robili drogę wcześniej.
Już mnie bierze. A, już się nie dam, Baśko. A, giń. O.
What?
O.
Baśkę bijesz?
O. A, creeper. Nie wiem czemu, ale ostatnio znienawidziłam creepery.
Ja nie wiem, te schodki to jest straszny niewypał. Coś mi się tak wydaje, że ten odcinek też.
To je lubię.
No to później...
I jesteśmy z powrotem po
Okej, nie pytam.
małej przerwie technicznej. Będziemy chyba kończyć pomału ten odcinek. Na pewno był nudny, ale nas
Był nudny jak flaki z olejem, ale w przerwie technicznej ustaliliśmy, że następny odcinek poświęcimy budowie zamku.
w zamku.
Tak to się odmienia? Zamku, zamka, zamku.
Tak.
Planujemy zamek w tamtej górze.
Jakieś miasteczko
Tutaj jakieś może miasteczko walniemy.
więc
Pewnie będziemy zbierać materiały.
to może ten odcinek był taki bardziej informacyjny, a następny już będzie taki bardziej trochę rozrywkowy.
Może by was nie zanudzić, to poza anteną.
Także postaramy się, żeby wam się spodobało. To co? Gdzie jesteście?
Skaczę po drzewach jak małpa.
Żeby widzieć lepiej tą górę i zaplanować sobie zamek.
Odwróćcie się po prostu do mnie.
A gdzie tu będzie to, tu będzie to, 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 to.
Tak, żebyście mi wchodzili w kadr. <coughs> Dobra. To żegnamy się.
Cześć! Ja jestem tu.
Tu jestem.
Dobra. To na razie. Cześć.
Cześć.
Cześć!